Przyszedł koniec stycznia i Strzelin dostał nakaz. Tak 20, koło 27, 9. I Strzelin już, bo front już, Olawa już było, zbliżał się.
Przyjechaliśmy w pociągach towarowych. I chłopcy, którzy już trochę się orientowali, nawet dostali broń. I zatrzymano nas w jednej miejscowości, ale nie wiem, nikt nie wie, jaka to miejscowość, bo to była wioska. I tam nas zatrzymano, ponieważ front się do nas zbliżał.
No, w 1945 roku przyjechałam z, jak to powiedział, wioska Łośniów, powiat Trembowla, województwo Tarnopol. Mówili nam władze, że kto chce wyjeżdżać, to może wyjeżdżać.
W październiku wyjechaliśmy w 1945 roku. Do 24 grudnia przyjechaliśmy do Strzelina. Ale nasz transport był, jak to się mówi, cholernie długi, bo prawie 100 wagonów, dwie lokomotywy szły.
Co się wiozło tam pościel, prawda, tam jakaś mąka, jakiś chleb, jakieś zboże tam takie, o skrzynia była taka zrobiona, paczka, to tam tato co mógł do tego, to poskładało się.
No wszystko, co to myśmy mieli. Nawet myśmy jak tam zostawiali, to trzeba było zaorać, zasiać, bo za 2 miesiące wracamy.
Przyjechałem na stację, to był chyba szósty rok, 46, tak. No pytam się, bo do roboty. Oni gadali, że w cukrowni przyjmują. I poszedłem do cukrowni i tam w cukrowni mnie przyjęli do pracy.
Przez Lubiankę, przez Katyński las, na niebieskiej ziemi znowu morski trakt wyznaczyły bezimienne krzyże.